Rasowe, mocne kino domowe za takie pieniądze to zdecydowanie jeden z najbardziej zaskakujących produktów, jakie pojawiły się w naszej redakcji w tym roku. Hisense oferuje imponujący zestaw cztery jeden dwa z bezprzewodowymi głośnikami, który kapituła eksperckiej organizacji EISA postanowiła nagrodzić tytułem najlepszego bezprzewodowego zestawu surround. Jak gra H T Saturn? Zapraszam na podsumowanie naszego skrupulatnego testu, który w całości znajdziesz na h d t v polska kropka com. Link w opisie. Hisense H T Saturn to zestaw kina domowego o konfiguracji cztery jeden dwa, który ma zaoferować prawdziwe wrażenia Dolby Atmos w bardzo prostym, bezprzewodowym wydaniu. Producent poszedł tu w stronę łatwości obsługi i jednocześnie pełnej imersji dźwiękowej. System składa się z jednostki głównej, subwoofera oraz czterech kompaktowych głośników satelitarnych. Wszystko działa bezprzewodowo, co oznacza brak plątaniny kabli i dużą swobodę ustawienia w pokoju. Całość prezentuje się nowocześnie i minimalistycznie, a konfiguracja sprowadza się właściwie do podłączenia i krótkiej kalibracji. To rozwiązanie przyjazne dla osób, które do tej pory obawiały się dużych zestawów kina domowego. H T Saturn wspiera standardy Dolby Atmos i D T S X, a także oferuje łączność po H D M I E R C, optyku oraz Bluetooth. Jeśli do tego posiadamy telewizor Hisense, to skorzystamy z systemu EasyPlay, dzięki któremu można sterować całością pilotem od telewizora i wyświetlać ustawienia na ekranie. To rozwiązanie, które mocno upraszcza korzystanie z kina domowego na co dzień. Warto też wspomnieć o funkcji dopasowania dźwięku do akustyki pomieszczenia. Zestaw potrafi inteligentnie dostroić brzmienie, żeby w pełni wykorzystać warunki w salonie. Największe zaskoczenie to przestrzeń dźwiękowa. Efekt góry i boków jest odczuwalny i naprawdę przekonujący nawet bez dodatkowych głośników sufitowych. Podczas filmów i seriali słychać wyraźne różnicowanie planów, a dialogi są bardzo czytelne i dobrze osadzone w centrum. To ważne, bo system nie ma oddzielnego głośnika centralnego, a mimo to wypada pod tym względem świetnie. Subwoofer wnosi odpowiednią dawkę basu. Jest głęboki, ale nie przytłaczający. Idealnie dopełnia całość przy scenach akcji czy efektach specjalnych. W połączeniu z głośnikami satelitarnymi daje to efekt dźwięku, który otacza widza i sprawia, że seans mocno przypomina doświadczenia znane z sali kinowej. W testach dobrze wypadło także słuchanie muzyki i oglądanie sportu. Dźwięk jest czysty, scena szeroka, a całość nie męczy nawet przy dłuższych odsłuchach. Dzięki łączności Bluetooth Saturn sprawdzi się również jako system do codziennego słuchania z telefonu czy komputera. To ważny dodatek, bo nie każdy zestaw kina domowego daje dzisiaj taką wszechstronność. Do największych plusów tego zestawu należy prostota obsługi, świetna przestrzenność dźwięku i brak kabli, które zwykle odstraszają przy klasycznych systemach kina. Minusem może być brak pełnego układu pięć jeden z głośnikiem centralnym i czasem nieco mniej rozbudowane wrażenie w porównaniu do dużych, przewodowych zestawów. Jednak patrząc na wygodę i efekt końcowy, to kompromis, który wielu osobom się spodoba.
Podsumowując, Hisense H T Saturn to bardzo udany zestaw kina domowego, który udowadnia, że prawdziwy Dolby Atmos można mieć w prostym, bezprzewodowym wydaniu. Świetnie sprawdzi się w salonie, gdzie liczy się zarówno wygląd, wygoda, jak i pełna immersja podczas seansów. To zdecydowanie jedna z najciekawszych propozycji w swojej klasie cenowej i dowód na to, że domowe kino nie musi być ani skomplikowane, ani przytłaczające sprzętowo. W momencie tworzenia tego materiału Hisense H T Saturn kosztuje pomiędzy trzy i pół tysiąca a cztery tysiące złotych, co w naszej opinii jest bardzo korzystną wyceną sprzętu o takiej jakości. W redakcyjnym teście przyznaliśmy temu zestawowi ocenę bardzo polecamy. Na koniec zapraszam jeszcze raz do lektury pełnego testu na h d t v polska kropka com oraz do zostawienia po sobie komentarza i subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.